Na tym kanale tylko ja jestem kawoszem, ale mam nadzieję, że na te macchiato skusi się każdy z naszej trójki. Divoom Macchiato.
Bo wolę latę.
Jeśli chodzi o zestaw, no to naprawdę Divoom mnie zadziwił, bo oprócz pudełka ekologicznego, w którym przyjechał głośnik, mamy również biały kuferek. Bardzo pasuje, jeśli chodzi o tą niebieską wersję kolorystyczną. Pod spodem mamy instrukcję obsługi, zestaw kabli, kabel U S B, mikro U S B do ładowania, mikro U S B zakończony jackiem do podłączenia chociażby do telefonu i antena F M na mikro U S B, która pozwoli nam na tym maleństwie odbierać stacje radiowe. Oprócz tego mamy pełen pakiet naklejek, który pozwoli nam spersonalizować naszego małego Divooma. Macchiato dostępne jest w czterech wersjach kolorystycznych. Do nas przyjechała taka ładna niebieska. O taką poprosiłem, bo mamy jeszcze zieloną, czarną i różową. Taki, bym powiedział, że bardzo, bardzo poręczny głośnik.
Takie pastelowe kolory.
Tak, pastelowe, ładne kolory, niewielki, ale ciężki zarazem, bo waży trzysta czterdzieści gramów, a wymiary to dziewięćdziesiąt pięć i siedem na pięćdziesiąt trzy na sześćdziesiąt cztery i siedem milimetra.
Tu mamy takich widzów, którzy twierdzą, że tutaj waga jest zawsze dla nas za duża, więc podkreślę jeszcze raz. Ciężkie jak cholera. No, jakoś sobie radzę. Jest ciężko, jest ciężko, ale jakoś na palcu go utrzymuję.
Jakoś sobie dajesz radę. Jakoś sobie dajesz radę, dobra. No, jeśli chodzi o ten głośniczek, no liczyłem, że będzie mały, ale tak, szczerze mówiąc, nie liczyłem, że będzie aż tak mały.
To tak jak u ciebie.
To tak jak u mnie. Na froncie, bo tu wiemy, gdzie mamy front, gdzie mamy tył, bo znalazło się logo Divooma i tu jest właśnie przetwornik sześciowatowy skierowany do przodu.
Mhm.
Po, obok przetwornika znalazła się membrana zarówno z tyłu, jak i z przodu, membrana pasywna.
Gdzie to się <laughs> gdzie to się zmieściło tutaj, ja się pytam.
Tu gdzieś wrzucę obrazek na twojej twarzy.
Jak to, jak to tak dokładnie? To jak tak twarz ustawię.
Tak więc będzie tam się wyświetlało, jak e, przetworniki znalazły się pod maskownicami. Cały głośnik jest wykonany praktycznie z metalu, dlatego tyle waży, gdzieniegdzie znalazły się e, elementy z tworzywa sztucznego.
Dlatego tyle waży.
Całość błyszcząca z taką matową, e, metalową maskownicą, bardzo fajnie się to zgrywa. Paseczek.
Stylowy, jak od torebki damskiej ładnej.
Tylko nie do końca jestem przekonany, czy jest to w stu procentach skóra, czy to może jakaś ekologiczna skóra, więc e, nie będę tego potwierdzał.
Jakaś sztuczna pewnie. No.
Na górze mamy wyryty napis Macchiato. E, Z jednej strony mamy przycisk do włączenia, jak również gniazdo ładowania mikro U S B. Szkoda, że nie U S B typu C, ale no powiedzmy, że jestem w stanie to wybaczyć za ten wygląd, bo ja się w nim osobiście zakochałem. Na górze mamy przyciski.
Co na to Bogna?
No, przeżyła to jakoś. Na górze mamy przyciski plus minus, które zarówno będą podgłaszały, jak i przewijały utwory. Play, pauza, która również będzie pozwalała nam do zmiany utworów. Oprócz Bluetootha i możliwości odtwarzania muzyki z telefonu mamy tu również wbudowane radio F M.
Więc takie maleństwo, a wszystko mamy.
Wszystko jest.
Na drugiej krawędzi nie znalazło się nic. Na spodzie cztery równie minimalne nóżki jak cały głośnik.
Gumowane. Nie no, fantastyczny. Jest kompletnie inny niż wszystko, co widziałem. Ty, ale powiem ci, że y, już od samego opakowania, w sensie obudowy, obudowy chciałem powiedzieć, od kuferka po sam głośnik, no to jest coś po prostu niesamowitego.
Od tego kuferka, w którym przyjechał,
Ja myślałem, że już mnie nic w świecie głośnikowym nie zaskoczy, bo setki tych głośników przetestowaliśmy.
tak, wszystkie przyjeżdżały w jakimś tam pudełku, w jakimś zestawie, ale to, co zrobił Divoom, jeśli chodzi o tą serię kawową, bo mamy macchiato, mamy mokkę, którą też będziemy testować.
Tak.
Jeszcze znalazło się espresso, niestety espresso yy, nie mamy.
Może espressowo przyjedzie kiedyś do nas.
Dokładnie.
Ja biorę espresso, jak będzie kiedyś może. Nie no, super jest ten głośnik. Kurde, <laughs> on jest tak ładny, że no po prostu to niemożliwe. Taki, taki miniaturowy, nie? Taki, taki kurde.
Taka miniaturka.
No ale wcale nie taki dźwięk miniaturowy.
Jak pincher. Przejdźmy do specyfikacji naszego maleństwa. O wymiarach i wadze już mówiliśmy. Moc tego głośnika to sześć watów, maksymalna głośność w okolicach osiemdziesięciu ośmiu, osiemdziesięciu dziewięciu decybeli.
To i tak nieźle. To i tak naprawdę nieźle, jak na takie gabaryty.
Dokładnie. Rozmiar przetwornika to czterdzieści milimetrów. Mamy dwie membranki pasywne, pasmo przenoszenia od osiemdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców. Stosunek sygnału do szumu w okolicach osiemdziesięciu pięciu decybeli. Pojemność baterii tysiąc czterysta miliamperogodzin i tu jest czas odtwarzania do sześciu godzin. Faktycznie, jeśli go podgłosimy, to tyle osiągniemy. Natomiast ja słuchałem w okolicach czterdziestu procent i osiągnąłem praktycznie w okolicach trzynastu do czternastu godzin, więc zdublowałem ten wynik. E, za to plusik. Zasięg dziesięć piętnaście metrów, bo mamy tu Bluetooth pięć zero.
O, no i super.
Vamos a la oscuridad.
Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel.
Dupasa, dupasa, dupasa. Tamten jaki zadowolony.
Włączymy dubstep na tym maleństwie.
Co, co, co to, panie? Co to jest w ogóle? Zrobiłeś mi sieczkę w mózgu.
To już szybko przechodzimy do czegoś innego.
I was thinking about you, like drinking some T V. Felt like I was drinking.
Jak panie Domanie, bo jeśli o mnie chodzi, zaskoczył mnie jakością dźwięku.
Podoba mi się.
Nie spodziewałem się, że z tak małego głośnika można naprawdę osiągnąć e, tak fajne dźwięki. No wiadomo, że nie ma tu takiej głębi e, basowej, jakiej byśmy mogli oczekiwać.
Mhm.
Nie ma też szerokiej sceny, bo nie da się fizycznie, fizycznie tego zrobić.
Jest to kierunkowy głośnik bardzo.
Wiadomo, że jak odwrócimy do siebie tyłem, to e, te pasma zostają jeszcze bardziej spłaszczone. Jednak mimo wszystko ja uważam, że jak na te gabaryty, to ten głośnik chyba nie mógłby lepiej grać.
Wiesz co, też przede wszystkim, to też pewnie dlatego, że nie mamy bardzo głębokich, niskich tonów. Na maksa nic nie trzeszczy, nic nie pierdzi, gra też cały czas, cały czas gra czysto. Robiliśmy odsłuch o maksymalnej głośności na piosence, której już nienawidzimy, ale tam też nic nie rzęziło. Dobrze było słychać cały czas średnie, niskie, wysokie tony.
Tak, widać było, że te wysokie nie męczą tak bardzo, bo ten wynik osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dziewięć decybeli nie jest zbyt wys-, wysoki. Widać, że jest to bardzo zrównoważony głośnik, jeśli chodzi o te wysokie, średnie tony. No, troszeczkę brakuje nam tych niskich.
Tak, ale patrząc na gabaryty naprawdę nie można mu zarzucić, że, że gra źle, bo gra naprawdę przystępnie, miło i możemy nawet na gdzieś go dwa metry od siebie postawić i nawet przy jakimś tam grillku <laughs> cały czas z takiego głośnika korzystać. Czy na, na pikniku bardziej elegancka dama może sobie taki głośnik zabrać.
Jedyny minus, nie mamy tu I P X-a, więc ja nad tym ubolewam. To jest jeden z minusów tego głośnika, a drugi są te przyciski na górze, które dziwnie reagują, są bardzo delikatne i czasami zdarza się, że te plastiki po prostu na siebie nachodzą i gdzieś tam troszeczkę blokują.
Tak dziwnie reagują, powiem ci. No. Tak, tak.
No, mogło, mo, mo, można było to poprawić, mimo wszystko no, z, wyglądają ładnie, jednak z funkcjonalnością bywa różnie.
Słuchaj, jeszcze jest jedna sprawa, bo przed testem zarzuciłeś, że trzeba go porównać do Go dwa.
Tak, do jednego z bardziej popularnych małych głośników, chyba najpopularniejszego, no troszeczkę większego,
No ale większego od tego trochę. Chociaż jakby tak masowo to, to, to podobnie. Się masa rozłożyła.
więc zrobi, zrobimy blind testa. Obydwa głośniki są małe, obydwa głośniki są kierunkowe. Popularny z troszeczkę mniej popularnym, ładny, ładny z troszeczkę brzydszym.
I to ten jest dodatkowo z twoją cieczą nienewtonowską, która tak nie do końca była nienewtonowska.
My na chwilę zmykamy i widzimy się w maseczkach. Wracamy po krótkiej chwili, jeśli chodzi o Was, po trochę dłuższej, jeśli chodzi o nas. Burzyk będzie naszym technikiem, operatorem dźwięku. My zaś z Domanem będziemy spróbowali odgadnąć, który głośnik gra który. Czy Macchiato, czy J B L Go dwa.
Tak, tak, tak spróbujmy zgadnąć. Zagmatwałem się po twojej wypowiedzi, ale wiadomo mniej więcej o co chodzi. Blind testa robimy, znaczy się.
Klasycznego. Można, mo-, można było i tak krócej.
Blind test klasyczny, na dwa. Na, na, na cztery nuty.
Na cztery nuty, na dwie piosenki.
Możesz segregować śmieci.
Zatykamy uszy.
No zatknijcie, chociaż tu za wiele hałasu nie będzie.
Mhm.
Specjalnie trochę porobię hałasu.
Jeszcze z piętnaście tak minut i bym chyba sobie zasnął.
Dobra.
Za długo wczoraj grałem w Tsushima.
Gotowi na pierwszy głośnik?
Mhm.
Your Love Is.
Your Love Is pioseneczka.
Pretentious life. No, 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 don't need no pills to get high. There's no doubt in my mind. Your love it is all that I need.
Drugi.
Pretentious life. No, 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 don't need no pills to get high. There's no doubt in my mind. Your love it is all that I need.
Druga piosenka.
Pride Before the Fall, czyli trochę rockowo.
Tak, dokładnie.
Lewy głośnik. Dla widzów. Prawy dla widzów głośnik.
Powiem ci, że jestem zestresowany.
Ja nie. Mogę się pomylić, ale jestem bardzo pewny siebie. Nie bujoj. Mogę ja zacząć, skoro jestem taki pewny siebie?
Ale to wtedy dasz mu już pole do ściągania.
Tak, wtedy dasz...
No trudno, no najwyżej dam, no.
Wydaje mi się, że lepiej grał drugi głośnik, chociaż różnica była niewielka,
Moim, to ja ci, właśnie ja ci powiem, że moim zdaniem była diametralna różnica pomiędzy pierwszym a drugim głośnikiem. Moim zdaniem drugi grał dużo głębiej, więcej było słychać i ogólnie dźwięk był dużo lepszy. Jestem przekonany, że to jest, że drugi to Divoom.
że drugi to Divoom, a pierwszy to J B L.
Jestem przekonany o tym na sto procent. I powiem wam, że dla mnie, jak często mam w uszach wiadomo co, to tym razem uważam, że była bardzo duża różnica.
To ja chyba, chyba dobrze nie wyczyściłem uszu, ale faktycznie drugi grał troszeczkę lepiej, ale ja aż, ja aż tak dużej różnicy nie widziałem. Tak więc dokładnie.
Pierwszy J B L, drugi Divoom.
Aż mi okulary spadły z wrażenia.
Panie Danielu, pierwszy J B L, drugi Divoom. Słuchajcie.
Dla widzów.
Tak, słuchajcie, powiem, powiem wam tak. Mówiliśmy o tym, że te niskie tony nie są wcale tak głębokie w tym Divoomie, ale jak zestawiliśmy go z tym J B L-em Go dwa, czyli niezwykle popularnym głośnikiem, gdzie ludzie mówią, że są niskie tony nawet niezłe jak na taki mały głośnik, to po prostu...
Divoom wygrywa.
Ale naprawdę, słuchajcie, no różnica była tak duża, że jestem mega zaskoczony. Jak patrzyłem na te głośniki, też czułem, że Divoom jest lepszy, ale aż takiej różnicy nie, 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 nie udało mi się wyłapać. Ale jak wyłączyłem wzrok i sam Divoom tylko był, i sam J B L na słuch, to naprawdę różnica jest bardzo duża. Ale niestety, niestety, jest też bardzo duża różnica w cenie.
Powiedziałeś, że jest duża różnica w cenie. No, za Divooma kupimy dwa i pół J B L-a Go dwa. Divoom dwieście pięćdziesiąt złotych, Gołka dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale powiem Ci tak, J B L Go dwa jest dla mnie już teraz nudnym głośnikiem. Jest takim zwykłym głośnikiem, który gdzieś tam się zmieści do torebki, do plecaka, nie zajmuje dużo miejsca. Nudnym, ale całkiem dobrze zrobionym.
Tak, jedyne w czym ma przewagę, jeśli, bym powie-, cho-, jeśli chodzi o zestawienie tych dwóch głośników, to I P X siedem. Tego mi brakuje w Divoomie i cały czas będę to powtarzał, bo jeśli bym miał I P X siedem, to absolutnie nic więcej temu głośnikowi nie potrzeba. No ale dwieście pięćdziesiąt złotych. Ale za dwieście pięćdziesiąt złotych dostajemy naklejki, dostajemy kuferek do niego, który, e, naprawdę zachwyca, który napra-, który naprawdę zachwyca i nie tylko kobiety, ale również mężczyzn.
Kuferek jest świetny. Daj, daj mi tego kuferka, no. Daj mi go. Kurwa. No bo my jesteśmy tacy właśnie męscy bardzo.
Jest to taki, jest to taki głośnik typowo na prezent. Dla jakiejś dziewczynki.
Tak. Dziewczyny nawet, kobiety bym powiedział.
Ja uważam, żeby była zachwycona. Dla kobiety to już mokka, bo ona jest większa, większy kuferek, ale macchiato
Stary. Stary, ale jakbyś takie coś dał, to każda jest twoja. Mówię ci. Z tego miejsca ci to mówię.
nie będziemy testować, bo żona może się obrazić. Chyba że damy Burzykowi, żeby testował, ale z kolei ja stracę głośnik.
Burzyk też będzie twój, jak mu dasz, to ci gwarantuję.
Ale on może być nieogolony, więc nie chcę.
Ale też będzie twój. Z włosami i bez.
No to co? Jeśli o mnie chodzi, ja uważam, że mo-, Macchiato jest warte swoich pieniędzy. Zapłaciłbym za nie dwieście pięćdziesiąt złotych, mimo tych lekkich mankamentów jak przyciski, jak I P X siedem. Urzekł mnie ten głośnik, ja się w nim zakochałem.
Ciekaw jestem kolejnych głośników. Już wiem, że jeden masz, może jeszcze jakieś inne z tej serii uda się załatwić, bo w ogóle Divoom robi to dobrze, jeżeli chodzi o coś innego na rynku, bo pamiętacie ten pikselowy na przykład głośniczek Divoom, mam go do dziś, rzadko gra, ale jest...
Ale tam już nie było tak do końca z dźwiękiem, jak, y, z wyglądem.
Yy, tak, ale też ten motyw pikselowy jest fajny. Coraz więcej głośników też takie zaczyna robić, tak?
A tu już Divoom jest w stanie pobi-, pobić, y, klasyczny, y, głośnik od J B L-a.
No tak, jakościowo, jak, nie, ogólnie słuchajcie, no jakościowo Divoomy, jeżeli chodzi o dźwięk, no to wielokrotnie już udowadniały, że, że konkurują śmiało z tymi droższymi i z bardziej znanymi markami.
Kultowy.
Ja mocno trzymam za Divooma kciuki, kombinują w dobrą stronę i oby tak dalej.
Jak najbardziej. A z wami dzisiaj.
A co Jest GiT. Divoom Macchiato.